Dobra, ale teraz tak, to co nagrywamy teraz, to próbujemy sobie zrobić laboratorium, w którym będziemy widzieli, zawodnik będzie widział w trakcie biegu swoje oscylacje. Czyli tak, nakleiliśmy sobie na lustro centymetr krawiecki, nakleiliśmy na biodro znacznik pomarańczowy. No i zawodnik teraz widzi siebie w odbiciu, widzi siebie w odbiciu tutaj, w tym. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Musimy jeszcze pokombinować z ustawieniem na lustrze tej miarki. Nie, ale tak czy tak teraz to ta pozioma linia tego centymetru daje jakiś punkt odniesienia i widzisz, jak skaczesz, nie?
Mhm.
Jest problem z kolorem tejpa, nie powinien być w kolorze ściany, nie? Dobra. Patrzymy sobie na centymetr w pionie, patrzymy sobie na centymetr w poziomie. Tak, jest znacznik na biodrze i teraz widzimy, jak sobie to oscyluje względem jakiegoś znacznika na szybie, czy na lustrze. Założyliśmy znacznik troszeczkę wyżej, nie na krętarz, tylko na talerz miednicy. To jest kwestia indywidualnego sobie tutaj dopasowania, żeby w trakcie biegu oglądać sobie swoje oscylacje pionowe, a jak się uda, to nawet i poziomie.
Widzicie, potem sobie
A, faktycznie, no dobra.
kolor wyselekcjonować, to
Dobre piszczenie jest, no. Nagrywa czy nie? Tak. A weź teraz podskocz z dwóch nóg dwa razy mocno.
nie wiem.
Dobra, może złapię, nie? Zobaczymy, okej.
Wiesz, o co ci, nie? Żebym potem widział i te twoje skoki złapał na kamerce. Sobie gdzieś od tyłu złapię. Przydałoby się jeszcze doświetlenie. Spróbuj sobie wydłużyć krok. Na spokojnie, na spokojnie. Miednica idzie mocno do przodu, a ty teraz jakbyś chciał takiego trochę garbusa jak na rowerze zrobić. Dociskasz wtedy nogę podporową, tą atakującą. Więcej luzu, żeby pojawiły się jednak takie jakieś, wiesz, te wahadła. I próbuję sobie szerzej lądować troszkę. I wciskanie miednicy, cały czas wciskanie miednicy. Dobra, i po dotknięciu ziemi spróbuj sobie jeszcze dokręcić wkrętkę. Troszeczkę to zmiękczy to uderzenie. Dłuższy krok. Będzie mocniejsze dojebanie. Z luźnego ciała spadaj. I teraz spróbuj mocniej kilka razy z dwóch nóg. O, już to będę miał, nie? Dobra. O ten taki znacznik mi chodziło, żebym ja mógł to potem sobie zgrać z kamerką. Tak, i próbujemy sparować to do zera oscylacje pionowe. Tak, patrzysz sobie na prawą stopę, żeby ona lądowała po szerokości i spróbuj się dokleić do gleby. Jeszcze, jeszcze, żeby zupełnie znikły te oscylacje. Masz punkt odniesienia tam, patrzysz sobie na centymetr. No to wszystko jasne.
11, 10,5.
Pokaż. No, a, kliknij w to.
No.
Teraz widzimy tutaj oscylację vertical oscillation, czyli oscylacje pionowe. Jakie one spadły. Zazwyczaj są u Grzegorza na poziomie 11 cm, 10,5, a teraz spadły, średnia jest 9.
10,5.
I to tylko dzięki temu, że patrzył po prostu na ten pasek naklejony na lustrze.
Dobra, i próbujemy sobie to zdynamizować bardziej, żebyś się jeszcze bardziej chciał dokleić do gleby. Żeby pisnęła bieżnia, nie? Jakbyś chciał zatrzymać pas. Takie wsuwanie stopy w bambosz. No. Ale powiem Ci, że tak, że miednica się zatrzymała, nie ma takiego shiftu. Ale to, co mi brakuje, to cały czas nie ma takiej agresywnej pracy ładowania. Jakbyś chciał spróbować sobie bardziej wcisnąć miednicę i zrobić garbusa, na przykład. No, tylko że od razu cię wywala. Żeby to skontrolować. Patrzysz cały czas na tę, na pionową? Tak. To spróbuj to zbić do zera, ten skok. A widzisz to tutaj ten znaczek? Dobra, no to jest ok.